Even homeopathy.
Wielu ludzi nie rozumie, co jest takiego złego w homeopatii.
Many people do not know what is wrong with homeopathy. Let me ask you, my dear people, you take the bottle of the homeopathy.
A ja zapytam się was, moi drodzy, jak weźmiecie buteleczkę takiego leku, czy wiecie, co oznacza jego potencja?
What is written there? 100 potence, 1,000 potence, a million potence.
Czym jest potencja? Czy jakiekolwiek laboratorium jest w stanie to udowodnić?
What is this potence? Can any laboratory prove it? Can any science prove what is this potence?
Nawet lekarze homeopaci, nawet ci, co to wymyślili, nie wiedzą do końca, skąd pochodzi energia, która leczy.
Even the homeopathy doctors or those who invented Hahnemann do not know where this power come from.
A kiedy bierzemy zwykłe lekarstwo, jest na nim opisany cały skład.
But you take the ordinary medicine, everything is very clearly written. For example, I have my experience.
Wiem to z mojego doświadczenia, pochodzę z Indii.
I come from India. Actually, homeopathy began in Germany.
Właściwie homeopatia rozpoczęła się w Niemczech.
And for some time, Germans were practicing but threw away, went to India.
Zajmowali się tym przez długi czas, a następnie porzucili. Teraz homeopatia przywędrowała do Indii, gdzie powstają już uniwersytety homeopatyczne.
Now it is in India. India, there are universities of homeopathy. And I never knew it was that. The homeopathy medicines were given to children, especially because saying that if people who do not take coffee, tobacco, it is more effective, etc.
Homeopatia była dawana nawet dzieciom. Miała też zapobiegać nałogom i nie powodowała naocznych efektów ubocznych.
It has no side effect, etc. It is 10 years back, I had an experience.
10 lat temu miałem takie doświadczenie.
A homeopathy doctor, a good Catholic, came to me.
Pewien mój znajomy, dobry katolik, doktor homeopatii, przyszedł do mnie i poprosił o poświęcenie jego kliniki homeopatycznej.
He asked me to go and bless his clinic. I agreed. I took my stole, my holy water, the prayer of the church to bless the clinic.
Zgodziłem się, on poprosił.
And he told me, Father, you have to sprinkle holy water everywhere.
Ojcze, spryskaj wodą święconą wszystkie półki, wszystkie zakątki.
So I sprinkled holy water on all the shelves where there were medicines.
Był bardzo szczęśliwy, zaprosił mnie potem na herbatę i włożył kilka groszy do mojej kieszeni.
He was so happy. He gave me some money in my pocket, gave me a good tea. After 1 week, he came back angry to my room and said, Father, after your prayer, all my medicine lost potency.
Wróciłem do domu. Za tydzień przyszedł do mojego pokoju rozżalony, mówiąc: Ojcze, od kiedy przyszedłeś do mojej kliniki i poświęciłeś ją, wszystkie moje leki homeopatyczne straciły potencję.
It opened my eyes. I asked, what happened? You sprinkled water on my medicines, it lost the power.
Musiałem je wyrzucić i straciłem kilka tysięcy dolarów.
I had to throw away the medicine with a loss of thousands of dollars.
To otworzyło mi oczy.
I looked at him. I asked, doctor, you know I prayed in the name of the church, the name of the Holy Spirit, the church prayer I used and sprinkled the holy water.
Spojrzałem na niego i zapytałem: Doktorze, wiesz, że modliłem się w imieniu Kościoła, w imieniu Ducha Świętego. Używałem modlitw Kościoła, kiedy święciłem twoją klinikę.
And your medicine lost the power.
To jak myślisz, skąd pochodzi moc w tych lekach?
Then what is the power behind that medicine?
Proszę, powiedz mi.
Please tell me. That good doctor, shedding tears, said, Father, I know it is occult, but I learned homeopathy.
Doktor spuścił głowę i rzekł: Ojcze, ja wiem, że to jest moc okultystyczna, ale nauczyłem się homeopatii, mam dyplom w homeopatii i muszę z czegoś żyć.
I took degree in homeopathy. I had to live. Then I said, you are a Christian. Ask yourself, you should practice or not.
A ja mu odpowiedziałem: jesteś chrześcijaninem.
My dear brothers and sisters, after 3 months, I met the doctor and the family.
Sam siebie zapytaj, czy powinieneś w takiej sytuacji stosować te praktyki.
They abandoned the practice of homeopathy.
Po 3 miesiącach spotkałem tego lekarza i jego rodzinę, którzy porzucili praktykę homeopatii i otworzyli tradycyjną aptekę.
And they started apothecary, a pharmacy, English pharmacy, and they're living with that. Not only that, now the man started preaching the gospel.
Z tego się utrzymują, a ponadto człowiek ten zaczął głosić Słowo Boże. To jest więc pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać.
Yes, this is a question we must ask ourselves, where all these powers come from.
Skąd pochodzą te moce?
3 years back, a nun in Slovenia who attended my retreat, she had a uterus cancer.
3 lata temu pewna siostra zakonna w Słowenii była na moich rekolekcjach. Miała raka macicy.
Her name was heard in my prayer.
W moich modlitwach usłyszała swoje imię i wierzyła, że jest uzdrowiona, ale stan raka się pogorszył.
She believed she was healed, but the cancer became worse. One of the healers in her country told, homeopathy is a very good medicine.
Jeden z uzdrowicieli w jej kraju powiedział jej, że homeopatia to bardzo dobre lekarstwo.
She began taking homeopathy medicine and paid 1,000 euro for the medicine, and the doctor promised cancer will be healed within an year.
Ona zaczęła stosować homeopatię, aż w końcu zapłaciła prawie 1000 euro za te leki. Lekarz obiecał jej, że w ciągu roku zostanie uzdrowiona. Po roku wciąż nie było efektów, więc matka przełożona zapytała lekarza, czemu stan mojej siostry się nie poprawia.
1 year passed, not healed. So the Mother Superior went and asked the doctor, my sister is not getting better. We spent so much money on homeopathy.
Tyle wydano pieniędzy na homeopatię.
The doctor said You know the reason why your sister is not healing?
A lekarz na to: wiesz, czemu twoja siostra nie jest uzdrowiona? Bo każdego dnia spożywa biały chleb w kościele.
Because every day she is eating a white bread in the church.
Niech przestanie go spożywać, a będzie uzdrowiona.
Stop eating that, then she will be healed.
Ta matka przełożona zadzwoniła do mnie i powiedziała o nakazie lekarza.
This Mother Superior telephoned asked me, Father James, the doctor told not to eat the Eucharist in the morning.
Zapytała, czy powinna zalecić siostrze chorej na raka zaniechanie przyjmowania komunii.
Shall I tell my sister to stop it so that the medicine may be effective?
Jak to usłyszałem, znacie mnie.
You know my nature, I became emotional.
Zacząłem krzyczeć: zamknijcie ten klasztor i wszystkie się z niego wynoście.
I was angry. I said, close the convent and all of you get out of the convent, I said. And you want to stop the Holy Eucharist for the sake of homeopathy.
Chcecie zaprzestać przyjmowania Najświętszej Eucharystii na rzecz homeopatii.
This is the world in which Christians are living today.
To jest świat, w którym chrześcijanie dzisiaj żyją.
They do not know the meaning of the Eucharist.
Nie znają znaczenia Eucharystii ani sakramentów.
They do not know the meaning and power of the sacraments. I've seen many doctors in India tell the people, don't make the sign of the cross before eating the medicine.
W Indiach zauważyłem, że lekarze powoli zaczynają mówić do pacjentów: nie rób znaku krzyża przed przyjęciem tego leku, nie módl się przed tym, bo cały efekt odejdzie.
And don't pray before. If you pray, the effect will go, power will go.
Chociaż wy, którzy mnie słyszycie, wyobraźcie sobie, co to jest za moc.
You who hear, imagine what is that power. That power is something opposite to the power we have.
Jest ona czymś przeciwnym do mocy, którą mamy od Ducha Świętego.
That is the power of the Holy Spirit. It is not at all acceptable for Christians.
To nie jest do zaakceptowania przez chrześcijan. Joga.
Yoga, yeah, some people do for the sake of the physical exercise.
Część ludzi ją uprawia jako ćwiczenia fizyczne.
Yes, physical exercise all of us do from the beginning of history.
Zdecydowanie ćwiczenia fizyczne uprawiane są od początku świata. Nazywamy to gimnastyką.
We call it gymnastics.
Ale dlaczego musisz to nazywać jogą?
Why not? You can do it. Why you call it yoga? When you call yoga, it has a specific meaning.
Kiedy nazywasz to jogą, to nadajesz specyficzne znaczenie.
There are different steps of yoga leading up to absolute union with God.
Są różne poziomy jogi, aż do pełnego zjednoczenia z Bogiem.
For that you have to learn the scriptures of the Hindus, where they explain what yoga is.
Do tego trzeba znać już pisma hinduskie, które wyjaśniają, czym jest joga.
Hatha yoga, that is what you are doing by exercises.
Hatha yoga, czyli to, co robicie poprzez ćwiczenia fizyczne, to już czwarty poziom ku zjednoczeniu z Bogiem.
Already you are on the fourth step towards union with God.
Więc żaden z kroków jogi nie jest do przyjęcia, jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa.
So none of the steps of yoga can be accepted, even if you are believing in Christ Jesus.
Wiem, że część ludzi w Europie używa terminu joga chrześcijańska czy chrześcijańska medytacja transcendentalna, próbując to ochrzcić.
Now, there are some people I know in Europe saying Christian yoga or a Christian Zen meditation or things like that. They are trying to baptize this. You cannot baptize Satan, please.
Nie można ochrzcić szatana.
Satan is our enemy.
Szatan to nasz wróg i nie da się go ochrzcić.
You cannot baptize. Even some priests say there is Christian yoga.
Wiem, że niektórzy księża używają terminu joga chrześcijańska i zamiast wołać Om, wołają Chryste czy Jezu.
And they call, instead of calling Om, they call Christ or Jesus. You cannot do that. You cannot mix up.
Nie możecie tego robić, mieszać, tworzyć takich kompromisów.
You cannot make compromises. My dear brothers and sisters in Christ, know that you are in Christ Jesus.
Moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie, wiedzcie, że jesteście w Jezusie Chrystusie i trzymajmy się mocy Chrystusa, którą jest Duch Święty.
And let's be holding on to the power of Christ, that is Holy Spirit.
Duch Święty jest mocą.
Holy Spirit is a power.
Kiedy otrzymacie tę moc, będziecie nią napełnieni.
When you receive the power, you will be filled with the power. Acts of the Apostles chapter 8.
Dzieje Apostolskie, rozdział 8.
This power we see in all the seven sacraments.
Tę moc możemy odnaleźć we wszystkich 7 sakramentach.
Today, what has happened to the West in Europe, I am not criticizing.
To jest to, co się dzieje w zachodniej Europie.
Many Christians do not know the power of the church and sacraments.
Nie krytykuję, ale wielu chrześcijan nie wie nic o mocy Kościoła i sakramentów.
That's why I written a few books about confession, about Eucharist, the power of the Eucharist.
To dlatego napisałem kilka książek o spowiedzi, o Eucharystii, o mocy Eucharystii.
This is what I see every day in my retreat, wherever I go.
To jest to, co mówię na każdych rekolekcjach, gdziekolwiek idę.
I tell the people only sacraments and sacramental life.
Mówię ludziom, tylko sakramenty są życiem.
You ask anyone who attended my retreat, they got more love for the church, more love for the sacrament.
Zapytaj kogokolwiek, kto był na moich rekolekcjach. Otrzymali więcej miłości do Kościoła, więcej miłości do sakramentów.
I never tell them to believe in me, believe in my laying of the hands.
Nigdy nie mówię im, by wierzyli we mnie, w moje nakładanie rąk, ale by wierzyli w moc w Kościele poprzez sakramenty.
No, believe in the power in the church through the sacraments. And many people get healing in my retreat than any other retreat, I can tell you.
Wiele osób otrzymuje uzdrowienie właśnie na moich rekolekcjach, a nie na innych.
Not because of my prayer, not because I lay hands on them. It is because I lead them to the real center, real source of healing, that is the sacraments in the church.
Nie z powodu mojej modlitwy, ani tego, że nakładam na nich ręce, ale dlatego, że prowadzę ich do prawdziwego źródła uzdrowienia, sakramentów w Kościele.
Many A good confession.
I ludzie odbywają naprawdę dobrą spowiedź.
Ask any of the priests who came to hear confession in my retreat, they will say they had best confession.
Zapytajcie któregokolwiek z kapłanów, który słuchał spowiedzi na moich rekolekcjach.
I preached retreat here, and the priest, Father George, was telling, in my life, I never had such beautiful confessions.
Mówią, że tu słuchają najlepszych spowiedzi. Podczas rekolekcji w Gdańsku ojciec Jerzy powiedział mi, że nigdy nie słyszał tak pięknych spowiedzi.
That was his testimony last evening. He told me at table. In my own parish, I never had such beautiful confession, people coming in tears, confessing sins.
Takie świadectwo dał przy stole pewnego wieczoru. Nawet w parafii nigdy nie słyszał takich spowiedzi.
I said, Father, that's why you heard the testimonies.
Ludzi przychodzących we łzach, wyznających grzechy.
Many people were healed.
A ja odpowiedziałem, ojcze, to przez tą ilość świadectw wielu ludzi jest uzdrowionych.
There are many people think confession is only for the forgiveness of sin. No. In every sacrament we see, when we open our heart to the Lord, He comes with His healing touch and with all His blessings.
Wielu ludzi myśli, że spowiedź służy tylko odpuszczeniu grzechów. Nie. W każdym sakramencie, kiedy otwieramy serce na Pana, On przychodzi w swoim uzdrawiającym dotyku i ze wszystkimi błogosławieństwami.
He said, behold, I come and knock at the door of your heart.
On mówi, ja przychodzę i pukam do drzwi Twojego serca, otwórz, a będę z Tobą wieczerzał.
Open, I will come and dine with you. This is what is happening in confession, in the Eucharist, in every sacrament. I think here the priest and the bishops have a great duty to preach the word of God and tell the people the power of the church and power of the sacraments.
To jest to, co się dzieje podczas spowiedzi, Eucharystii, każdego sakramentu. Myślę, że teraz księża, biskupi mają ogromny obowiązek głosić Słowo Boże i ujawnić moc Kościoła i sakramentów.
Today, the whole Europe, people are negative towards church and sacraments.
Dziś w całej Europie ludzie są negatywnie nastawieni do Kościoła i sakramentów.
Maybe because many priests left the church or scandalous priests.
Być może dlatego, że wielu księży opuściło Kościół albo uległo skandalom.
But doesn't matter, scandal was there from the beginning. Judas was a scandal.
Ale to nieważne.
So there are scandalous priests, scandalous nuns.
Skandal był w Kościele od samego początku.
Forget them.
Judasz był skandalem.
But the majority of the priests, look at them.
Są księża prowokujący skandale, siostry zakonne.
They are holy, they are prayerful. We have still good priests and good nuns, my dear people.
Ale większość kapłanów, spójrzcie na nich, są święci, rozmodleni.
So, my dear bishops, my dear priest, it is your duty to tell the people church is powerful, sacraments are powerful.
Mamy wciąż dobrych księży i siostry zakonne. Więc drodzy biskupi, drodzy księża, waszą misją jest przekazać wiernym, że Kościół ma wielką moc, że sakramenty mają wielką moc.
I say this 100 times in a retreat, and the people are convinced there is power. They really experience. For example, Holy Eucharist is not some prayers, not some singing, not some music.
Mówię to setki razy na moich rekolekcjach, aż w końcu ludzie zaczynają doświadczać tej mocy.
Nowadays, some of the high masses are only what you call musician making a lot of what you call a theatric show.
Na przykład Najświętsza Eucharystia to nie jest zbiór modlitw czy pieśni. Obecnie msze święte przypominają coraz bardziej show teatralny, a ludzie skupiają się na ceremonii zamiast na przemianie chleba i wina w ciało i krew Stwórcy.
And people are good sermon, much more the center where the bread and wine becomes his body and blood. That biggest ministry, many people do not know.
Z powodu posługi muzycznej wielu ludzi nie wie, po co jest msza, po co bierze udział, zachowuje się jak w rytuale.
People just attend like a ritual. As a routine, they come and receive communion and go like any other food. That's why some people receive communion even without having confession for many years.
Potem przychodzi, przyjmuje komunię i odchodzi, jakby przyjmowali jakiekolwiek inne jedzenie.
This is happening in Poland, I know.
To dlatego niektórzy przyjmują komunię nawet bez spowiadania się przez wiele lat.
It's happening in the whole Europe. So they cannot experience the power of the Holy Eucharist.
To się dzieje w Polsce, to się dzieje w Europie.
So this is a time we have to make the people understand the power of the church.
Więc nie mogą wtedy doświadczać mocy Eucharystii.
And then people will not go to Hinduism.
Teraz jest czas, aby uświadomić ludzi o mocy Kościoła.
They will not go to Buddhism. I don't blame the people why they go.
Wtedy nie będą szukać hinduizmu, buddyzmu.
They go in search of some power.
Nie obwiniam tych, którzy to robią.
They want some power.
Szukają mocy, szukają Stwórcy.
They have not found that power in the church.
Ale nie znaleźli jeszcze tej mocy w Kościele.
They have never shown it. It's the duty of the church to show the power to our people.
Więc trzeba im ją pokazać. To obowiązek Kościoła, aby objawił swoją moc ludziom, a oni nigdy nie odejdą.
Then they will never go, never go. As John Paul was telling to the charismatics, Jeremiah chapter 2, verse 23, they have left the source of the living water and gone after the empty cistern that do not hold water.
Jan Paweł II mówił do charyzmatyków. Jeremiasz, rozdział 2, werset 23. Jak możesz mówić, nie uległam skażeniu, nie chodziłam za Baalami, spójrz na swe postępowanie w dolinie, przyznaj, coś uczyniła.
Yes, this What has happened.
Oto co się dzieje.
The real source of the living water is Jesus Christ.
Prawdziwym źródłem wody żywej jest Jezus Chrystus. On powiedział: jeśli ktokolwiek jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije.
He said, if anyone is thirsty, come to me and drink. John chapter 7, verse 37.
Ewangelia według świętego Jana, rozdział 7, werset 37.
And we have rejected him. We have rejected the source of the living God water.
A my go odrzuciliśmy.
Now we are going to cisterns like yoga, Zen meditation, spiritism, or occult, or New Age, witchcraft to get power, to get blessings.
Odrzuciliśmy źródło Boga żywego, wody żywej i udajemy się do cystern takich jak joga, medytacja, spirytyzm, okultyzm, New Age, magia, aby otrzymać moc i błogosławieństwa. Ale one nie mogą ci dać błogosławieństw.
They cannot give you blessing. They can, on the contrary, lead you to Satan.
Mogą bez twojej kontroli doprowadzić cię do szatana.
Judge the tree from the fruits.
Co się stało z Europą?
What happened to Europe?
Dopiero przez 50-60 lat mamy tu ruch New Age i tym podobne.
Surely 50, 60 years we are having all this New Age stuff and the things. Before that, Poland was a Catholic church.
Przedtem Polska była krajem katolickim. Nawet podczas komunizmu praktykowała wiarę.
Yeah, even under communism, they practiced faith. Now, we are free.
Teraz jest wolna, jest krajem demokratycznym i wszystkie trendy z zachodu tu teraz przychodzą, podobnie jak medytacje wschodnie.
We are in a democratic country. All Westernism coming now. And all Eastern meditations coming here.